Choć może tym razem się przydasz.
No jasne, będę nawigatorem.
Tak. Na rondzie, drugi zjazd. Jedź na północ.
Kieruj się na południe. Już nie będzie jego głosu. Widziałem TikToka, mówił, że teraz aplikacje.
To stare. Co to za piżama?
Party. A po co pan tam wchodzi? Tu motocyklista jedzie, co ty?
Właściwie widzę jakiś...
Aha.
A czy pan nie chce... Czekaj, co?
Co?
Czy on... Panie. Mogę wsiąść? Przynajmniej...
Przekąski!
Czekaj. Bo ty podstroję moim Avengerem. Ja przekąski.
Tu.
Okay. Załóż spadochron, tak, chcę załóż spadochron.
Smak z candy. Ja coś gotów zabić, by dalej czuć ten smak. Nie wiem, ale jak ja widzę takie pudełka z batonami, widzę tą reklamę z Blood Drive'a.
No
Wiesz, którą?
<laughs> No broń akurat mam, więc po co mi broń? Jakąś jeszcze białą kropkę mam.
Przekąski to są, pajacu, przekąski.
Czy już podniosłem raz?
No to żryj i bierz dalej.
Plecaczek, idziemy do szkoły? <laughs> Wziąłem wieśniaki. Z innej paki.
Powiedziałeś i mamy policję.
<laughs> Ja nic nie wiem.
Dobra. Skaczemy.
A na główkę?
O Boże, tylko nie to miejsce.
O tak.
Tylko traf w to miejsce, a nie znowu gdzieś polecisz, kurwa. Ty wiesz, że my tam mamy wlecieć, a ty chłopie, co ty? Dolecisz tam?
Jasne, że tak.
To cię zabiję.
Za kogo ty mnie masz?
Chcesz wiedzieć? Mam mówić to podczas nagrywania?
Mów.
Za sukę.
To było tyle Markiem.
Kurde, ja muszę na dachu.
Mogę tędy przejść, bramo, dziękuję. Ja kojarzę to miejsce. <coughs> I to za bardzo. Nie chcę umierać. Jestem za młody. Nie musisz przez dach. Czekaj. Czego mam czekać gdzie indziej? Halo. Jest wejście. Proszę nie strzelać, bo nie wolno. Michaela się nie strzelam.
Czekaj, jak ja mam teraz zejść z tego dachu, żeby się nie zabić.
Po co ty tam wlazłeś?
Ja tam wylądowałem, pajacu.
Po choinkę!
Aha, tu jest drabina, dobrze. No, idź przez ten most. O, rakietka. Czekaj, już do ciebie idę, nie tam...
Dobra, poczekam. Chwilę. Oczyszczę zło tego świata. Gdzie po hanga... Gdzie po tym łazisz? Bez ochraniaczy. Kobieta w mundurze? <laughs>
Nowy serial na Netflixie.
Może dlaczego tak powiedziałeś?
No bo tak zabrzmiała kobieta w mundurze, a ja sobie wyobraziłem taki Netflixa i taki tytuł. Widzisz, my za rzadko gramy i później głupawka jest większa.
Czemu się jara?
Bo spotkał Orlanda. Każdy, kto spotka Orlanda, się jara. Aha, są jakieś lagi i ja strzelam do trupów. Fajnie. O, ten jest mój.
Użyj terminala, okej. Już otwieram.
Pokaż mi swoje towary.
Zaraz zobaczysz.
Wejdę bez bugów graficznych?
Dlaczego ty się tam podkryptowałeś ścianę? Oh shit. To jest to miejsce.
Pamiętam.
Co to robi Avi? Przepraszam bardzo. Czy on jest upośledzony, że go porywają co chwilę? Gorący chłopak w twojej okolicy, widzę.
Gorący żołnierz w twojej okolicy.
Pus.
Kurde, za dużo ich tu.
Wiem. Dobrze, że są te serwery. Można ich porozdzielać przynajmniej. Co? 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 Jeszcze coś? Przychodzą i pyskują. Ała!
Nie musiałeś go palić po śmierci. To nie pies.
Ja im robię kremację gratis, a ty jeszcze narzekasz. Wiesz, ile się płaci za kremację? Orlando robi gratis.
U mnie jest zestaw emerytalny. <laughs>
Loser? Masz losera, kurwa. Powiesz w piekle o tym. Że zabił cię loser. Spalił cię loser. No, ciebie spalił Moron, a tamtego loser, no. A nie może powiedzieć, że zabił was facet z klasą?
Nie masz garniaka.
Za 3000 baksów.
Shit!
Ty nie mów, że już masz po życiu.
Tak.
No zajebiście.
Teraz ja będę twoim GPS-em. Czy on się zatrzymał?
Kurwa, chodź tu je.
Nie uratowałeś go. <laughs> Dlaczego mi się kamera zmienia? Nie chcę, żeby mi się kamera zmieniała.
No chodź!
To idź do wyjścia, może się ruszy.
Może.
O, ruszył się. To jest inną koszulę ma w ogóle. Nie, to Orlando, nie Jezus.
Bum.
<laughs> Pewnie Genewa by zakazałaby takiej naboi. <laughs> Bo nie humanitarne.
Szybka śmierć jest zawsze humanitarna.
Wiesz, oni się jeszcze palą. Więc no. Nie wiem, czy uznaję to za kremację.
Gdzie ten skurwysyn, co pilnuje bramy?
<laughs> No na siku poszedł.
Ja wolę tym nie skakać żadne manewry, bo wiesz.
Boisz się pan?
Tak.
Nie chce pan poczuć...
Najgorzej coś zjeba. Ja już nieraz byłem świadkiem ludzi, którzy by poczuli się zbyt pewnie pod koniec misji i zjebali, wiesz mi. Sam się czasem do takich zaliczałem, nie.
Wiem.
O, jak pan spadł pięknie.
Jest hall. Okej. Fajnie się nazywają. Najpierw Gawron, później Moron.
Jednego zabił Moron, Eschol. Kurde z tymi pachołkami.
Kamienie, uważaj.
No dziękuję, ty masz doświadczenie w to, wiesz.
Tak. Dobra, mam czarny ekran.
Wow.
Zbieram przekąski. Bo mi się kamera zbagowała.
A nie.
Bo ty jesteś w środku, co nie?
Ta.
Widzę w minimapie, że jest w środku, ale kamerę mam na zewnątrz. Mam na tyle ogona Avengera.
No to mi się podobało, to tak, to jest spoko. Expa wpadła jak za samego skurwysyna.
Wow. A ja jestem zaraz po drugiej stronie, widzę bugi, bo widzę Avengera, później mi znika. Kończcie tą misję.
Mogę ci opowiedzieć suchar na tego, na...
Pocieszenie.
Tak.
Dawaj.
To usłyszałem u Gradu.
Dawaj.
Przychodzi babka do domu sąsiadów i się pyta, zagląda do pokoju i się pyta: sąsiady, a dlaczego wasze małe dziecko śpi na szafie? No bo ostatnio jak wypadło z kołyski, to żeśmy z mężem nie słyszeli.
Ja pierdolę, nie.
Co?
Głupie.
Złe? <laughs> Ale zabawne i wyrodne. Jest sprawiedliwość na tym świecie.
Nie ma.
Orlando zabójcze dziecię. Dlaczego wy takich wyrodnych ludzi jak mnie spotykają same dobre rzeczy?
No patrz, odrzuciła się karta i już będzie dumny z tego.
I ktoś to wytłumaczy. Tak. Jak w pokerze. Może masz pokerową twarz, ale przegrałeś.
Dobra, dobra, i tak sama ostatnia misja.
Pamiętaj, liczy się efekt. Efekt końcowy się liczy. Zawsze i wszędzie.
Jakby ja byłem większym zagrożeniem niż pan. <laughs>
Tak. Pomyśleli, Orlando bez Michaela sobie nie da rady, musimy ubić go pierwszego, tak? To chciałeś powiedzieć.
Tak.
No chyba, żeś się padł z szafy.
No ja nie śpię w szafie, tak jak pan. Aha, okej. Szok i przerażenie, okej.
O! A nie przeziębię się?
<laughs> Nie, dostanie pan kataru. Dobra, karta zastępuje Awiego, okej.
A Wiego, ja przeczytałem karta dostępu Awizo.
<laughs> Okay. Jezu.
Dobra, ja będę lądował.
Po co?
Bo to się nogi pocą.
A w upalny dzień dupa się poci i piecze.
Tak. Jakiś odrzutowiec?
Hugo Kopter, Hugo Kopter. O, wybuchy, bomby.
Wiesz, co mnie teraz martwi?
Wiem, gdzie jesteśmy.
Tak.
Już wiem, co cię martwi. <laughs> Mnie też to martwi, bo to jest Wyspa Elizejska.
Jeszcze tam wylądować.
O, ona się wyświetliło, Wyspa Elizejska.
Jeszcze się tam muszę Nie widzę, kamera mi się wraca.
A chłopie do... Dół.
Tak wiem, że dół, tylko
Dół teraz, już, w dół, w dół! Pięknie.
Dobra, teraz nas czeka kazanie. Chcę wyjść. Dziękować.
To wyjdź. Nikt cię tu nie chce, wyjdź.
Co to za co za hełm mam? Jakiś wieśniaka.
Czekaj, ja mam wybuchową snajperkę, to ich trochę...
Dobra. Niech spróbuję trochę rozwalić. Widać pana rączkę. O, pana główkę było widać.
Dalej żyje? A nie, już nie.
Nie przeżył, bo rozwaliłem go. Dobra, za ciężarówkę. Jakaś sterownia, czemu ty... Nie, Michael. Michael się zabił.
Nie wbijaj tam, tak? Bo wiesz, że tu jest niebezpiecznie.
Nie wiem. Każdego typu... O, kto tam mostku biega? O, przewróć się. A moje kule tam nie sięgają, widzę, okej. Jakiś jeszcze nie...
Ja mam snajperkę na razie.
O, piesz.
A to ty! Ups, już bym wystartował z p***iem.
<laughs> Już mnie chciał zabić.
Czekaj, widzę kolejnego. Ściany!
Czy ty kiknąłeś właśnie?
Ja pierdolę, to było piękne! Jak się odbił główką od ściany i wpadł do wody.
Co?
Ja w nich lubię strzelać, jak oni biegną, bo fajna akrobacja później jest.
Ja. Przekąski. Nie mam pancerza, no to jakiś minus będzie mały. Może to tylko te wybuchy.
Okej. Jak słyszysz takie pieprzenie obok siebie, to są nadajniki, które trzeba niszczyć.
Ja słyszę tylko wybuchy koło siebie.
Boże, co psychopata. Okej. To jest chyba jakiś wątek poboczny, że trzeba niszczyć te. Pamiętaj, że ja tam jestem. O, przyjść dupę. <laughs> Piękna gwiazda. Znaczy, mnie przezywają Jezus, Pussy. <laughs> Super. Zawsze chciałem. Wtedy nie wejdę.
Chuj, ja was panowie widzę pokarm dla rybek.
Dobra, już mnie osłaniam.
O, jest zagłuszacz. To ja tam pójdę do ciebie.
Dobra. A, czyli musimy jednak niszczyć te zagłuszacze. Okej, dobra. Bo nie wejdziemy.
Tak, tylko teraz trzeba je szukać.
Masz je podświetlone. Ja korzystałem sobie ze snajperki. O, trafiłem.
Czekaj, widzę już go. Ale stąd nie trafię.
Kurczę, dwóch nie widzę. Został jeszcze jeden, okej.
Coś idzie.
To ja wiem, idą.
Jest, mam go.
Dobra, to ja wracam.
Ale, aha, dobra, się udało.
Znaczy, jak miałem nosa z tym, żeby rozwalać te... Ja wejdę tyłem, to wejdź przodem. Oflankujemy ich. Jak udało się... O.
O to ty!
Tak, to ja. Co jest? Tylko jeden? To był na jakimś strzelaniny jakiejś przygotowane.
Który przycisk?
Tu laptop koło ciebie.
Okej.
Chyba.
Nic. Czy coś miałem? Ej, suń dupę.
Czekaj. Tu jest.
Przycisk, przycisk! Kliknij przycisk! Buuu!
Co się stało?
Się nie wiem. Co jest?
A, jest już pokazane.
Się coś jebnie, myślałem. To jest misja na żywo. Cześć chłopaki, stream.
Pato.
Gdzie są schody? A, tu są, dobra. Co jest w tym mostku typem? Co?
Czekaj, ja zniszczę te łodzie, bo tu są łodzie patrolowe.
Tak. I ta łódź? A, nieważne. Okej.
Dobra, czekaj, ja schodzę, już schodzę, już schodzę, już schodzę.
Okej. No bez jaj. Chodź, już mnie osłaniać.
No to już.
Orlando? <laughs>
Mi się już snajperki skończyły.
Walić snajperka, już na blisko ich rozwalać. Dobra, ale wiedzę się jak się ten pasek się ładuje. Nie można biec?
Gdzie on jest?
Helikopter. Oni o nie, schodzą! No i
Możesz na chwilę to puścić i mi trochę pomóc?
właśnie, też na to wpadłem, muszę się poleczyć troszeczkę.
Musisz mi trochę pomóc, bo ich jest kurwa tutaj za dużo.
Jeszcze myśliwi. O, to nam jakoś pomaga, zapomniałem. No bo ja.
<laughs> Ja strzeliłem w pilota!
No, na P, T, P, T, P, T, P. P, T, P.
Akurat w pilota! Ja w pierwszej sekundzie myślałem, że on robi unik.
Boże, mnie w konia zrobił teraz. Taki piękny strzał mi zepsuł.
Dobra, mi się ten typ nie podoba tam na górze. No był mój.
Uśmiechnął się do mnie, to mu zrobiłem zdjęcie.
Okej.
Pchaj pan, pchaj.
Pcham.
A, pchaj mocniej. Żebym coś poczuł.
Nie, nie wolno.
No właśnie szybko. Skąd oni się tu biorą?
Respią się.
Gdzie ten
Przed nami.
Do parteru, szmato.
Dobra, czyli jak coś się zrespi, to już zdążę dopchać. Czy to Reagan? <laughs> Dopchane.
Już? Nic nie poczułem.
To wszystko.
Ale będzie... O, są wieżyczki pokazane, więc będzie strzelaninka. A to Kubusie lubią najbardziej.
Ma pan zabawkę. Będę w miarę prosto leciał, żeby mógł pan sobie postrzelać. No bo to jest finał godny zwoda.
Wzwodu?
<laughs> Tak.
Pan jest dla nich za szybki.
Aaaa. Jednak ten panel nie waży tonę. Tylko dwie. <laughs>
Co?
Wiem, że bez sensu, ale...
O, widziałem, jak się helikopter respi. Już wiem, skąd się biorą. Znikąd.
<laughs> Znikam. Powinien odpuszczać.
Co jest?
Co?
Hej! Nie, nic.
Nic, nieważne.
Tak, i wszystko nieważne, bo i tak jesteś ty.
<laughs> Boże, dlaczego?
A fajnie było, może kiedyś to powtórzymy.
U ciebie, żeby odhaczyć. Nie chcę chodzić do ładowni. A, i tak siedzi w środku, okej, nieważne. No.
O, generał! Wow, awansowaliśmy.
Tak.
A tam 20 tysięcy dolarów ledwo.
To jest debila na debila specjalnego. Ja suki na sukę specjalną.
Top suka. I VIP debil. I w wieżę.
<laughs> Tak, też o tym pomyślałem. I jeszcze tak kikina.
No, 30 tysięcy dolarów, to przepraszam, zwracam honor.
Wow.
Ja wiem, że wojsko jest biedne.
Że aż tak?
Trzeba ciąć koszty. Generał musiał kupić nowego Elegy.
Że aż tak? Dobra, i w tym odcinku, tych odcinkach to było na tyle w sumie.
Gdzie pan jest z tym filmem?
Tak, dobrze pan się ustawił. Perfekcyjnie, tak! Zrobiliśmy to.
Nie zwracajcie uwagi na te trupy, co tam są.
Tak, powiedzieli, że auto Orlanda śmierdzi. Ja tego...
Nie śmierdzi.
Powiedziałem, że oni powiedzieli, że śmierdzi.
To ty śmierdzisz, aż się musiałem odepchnąć od ciebie.
Co?
Zos? Znowu zapomniałem, że nie jesteśmy w organizacji.
I tym akcentem kończymy ten odcinek. Więc oczywiście ze mną był Orlando.
Byłem.
Do następnego odcinka. I hejo.
I nara.